Pięć minut do startu, uciekaj.
Jestem rycerz w stalowej zbroi. Nie no dobra, no zapisali, no przyjechaliśmy z Afryczką na tor, ma być fajna zabawa, zapisałem się do najszybszej grupy, ale nie wiem, strasznie miękki ten motorek, jak on, jak on będzie się spisywał, będę najwolniejszy w grupie czerwonej, jak nie ze wszystkich.
Ostrożnie. No i dobrze. No i dobrze, musisz być najwolniejszy. Choć raz.
Lecę, lecę oponę upuścić, ciśnienia i rura.
No pa.
To już po pierwszej serii, sesji. Pod nóżkami cały czas trze. Zaraz pójdę zobaczę, jaki czas się robi. Pod nóżkami, kurde, i butami nawet coś delikatnie przycierałem. I to opona jeszcze nie zamknięta, jeszcze zostało pół centymetra, już podnóżek wkracza się do akcji. Opony dobrze trzymają, nie są jakoś ciepłe. Też? Też przytarłem już. Kurde, strasznie łatwo tym się jeździ. Naciska się hamulec, tylko kurde lekko przedni, ona się od razu prostuje, do następnego zakrętu składa. Na pewno coś tu jakąś oponę zmienić i... Kurde, dobra, lecę zobaczyć czas, nic, nic nie gadam. A chciałem, żeby ten motocykl poniżej minuty dziesięć robił, jak będzie robił taki całkowicie seryjny, to bardzo dobry sprzęt uniwersalny. No, pierwszy wyjazd Afryką poza ulicę. dwadzieścia sześć numerek, minuta jedenaście i trzy. <laughs> No brakuje jeszcze trochę. Jak teściu obłędnie nasmaruje łańcuch, to nie ma bata. Jak nowy wygląda, lepiej jak nowy. Bo nowy od razu jak miałem, to był lekko pordzewiały. Nie no, super się tym motorem jeździ, Za, zachwycony jestem. E, bardzo łatwo. Hamulce super dozowalne. Tylny hamulec można powiedzieć, że nie istnieje, bo może przód za mocno nurkuje. Bo jak naciskam tył, to od razu A B S się włącza i nic się zupełnie nie dzieje. E, bardzo łatwo go położyć w zakręcie i bardzo łatwo go wyprostować. Dosłownie lekko naciskam przedni hamulec, on już jest wyprostowany, można go przerzucać w drugą stronę. No. Bajka sprzęt, jakby miał pełne opony i może jakieś twardsze zawieszenie, to kurde, czas może by się tym robiło nawet jak Yamaha R jeden, no, moją czerwoną, czyli okolica minuta trzy. No obecnie zrobiłem najszybciej jedenaście i trzy, to, to tak sobie, ale no uczę się go. <laughs> A i podnóżki trzeba by dać wyżej, jak chciałoby się szybciej jeździć, o to na pewno. A dobra, już jedną sesję zrobiłem, zrobię jeszcze trzy. To jest mój dupowozik, kochany motorek, super wygodny i super wszechstronny. I po schodach wjedzie i, i tu idzie się pobawić. Nagrywa, bez pikania. O kurde, wiesz co, trzeba będzie koniec włączyć się pikanie, ale się nagrywa, już pięć sekund widzę, że poszło. Dziękuję. Tu. A, nie, nie mam na szyi, na głowę tego materiału i uszy mi zagina. Siema, siema. Pa. Baba. A to spokojnie jeżdżę, kochanie. Bo stopkami trze.
No fajnie. W tej... Hm. Czyż tu, czyżby jakiś pan widz przyjechał?
Tak, totalnie przypadkiem. Cześć.
Cześć, witaj.
Olek.
Coobcio się kłania.
No jak się jeździ na koniu na torze?
Coraz więcej chyba zawodników. A, zaraz będzie poniżej minuta dziesięć. Dwudziestka szósteczka. Minuta, minuta dziesięć, trzy, cztery, jeden. No, znalazłem z toru, o kuryku, cieplutko, lepkie, takie fajne gumki. O, tylna dużo cieplejsza, tylna się dużo bardziej grzeje. No fajna, fajna, fajna zabawa. Do, do wszystkiego jest ten sprzęcik. Opony tylko gładkie założyć. E, podniosłem sobie go trochę wyżej, że mniej tym trzeć, o. A i tak trochę trze. I tak się boję zawsze, jak coś mi tam trze. Kurde. A tutaj by coś trzeba było obciąć, wyspawać to wyżej. Kurwa. I, i można parę sekund urwać. Dobra, GoPro ściągam, nie chce mi się iść po telefon. Poniżej minuty zlazłem, poniżej minuty dziesięć zlazłem, jest. O Jezu, nie będzie widać. Minuta dziewięć, osiem, sześć, cztery. Czyli takim seryjnym sprzętem yy, w komfortowych warunkach, bez zmęczenia. Idzie sobie tak pyrkać sobie fajnie. Ona dźwięków kurwa nie wydaje. Muszę w opcję wejść i dźwięk włączyć. No. Dziękuję pani.
Zachwycony jestem, kurwa, no nie wiem, jak ten motor to zrobił. Jest minuta osiem i sześć, no to kurwa, ja pierdolę. Bez kitu, podnóżki to dwie sekundy lepiej, to byłaby minuta sześć i sześć, ja się poduczę jeździć, to będzie minuta cztery i sześć, taki czas jak robiłem R sześć, jakieś lepsza opona i będzie minuta trzy, taki czas jaki najlepszy zrobiłem R jeden, wiadomo, przy moim braku umiejętności jazdy. Kurewsko mega mocno wygodna pozycja, w ogóle ten motocykl nic nie jeździ, mógłbym cały dzień to okrążenie napierdalać, napierdalać. Przez to, że jest taki miękki, to bardzo łatwo zmienia kierunek jazdy, no błędnie mi się nim jeździ. Kurwa, jak miałem wszystkie motory w pizdu sprzedać, to bym zostawił Afrykę i kupił po prostu do niej drugi komplet kół i ciężko mi o coś lepszego. Odwagi trochę i o kurwa, no. Ale jestem zajarany. Jeszcze Basia on mówi, że minuta osiem i mówię, ja pierdolę. Moja księżniczka sprawdzała czas na tableciku. Minuta osiem, sześćset cztery. Ha, kurwa, ale się jaram, kiciaszku. Fura nic się nie grzeje, temperatura wody idealnie w połowie, hamulce nic nie puchną.
Kurwa, idzie przytrzymać tarczę. To tarcza, kurde, obłęd. Ja pierdolę, nic się w sprzęcie nie grzeje. A tylny, zobaczymy. Przodem hamowałem. A tylny jest kurwa też ciepły. Czy jak hamuję przodem, to chyba tył też coś tam bierze. No opony... No zamykają się tutaj tak kurwa trochę. Mm. No nie są to opony na tor, ale no frajdy daje kurwa mnóstwo. Nie, tu już, tu już jest ciepło. Mimo kółeczka studzącego. Dobra, lecę oddać kosteczkę, wystarczy. Nie męczę jej, to jest moje daily. Ja pierdolę, no kochana jesteś. <laughs> Chącinka.